Dobra. Hmm. Chciałem się podzielić. Zmęczony jestem, ale na początku to chciałem powiedzieć taką rzecz. Czego doświadczam ostatnio? Tym się chciałem podzielić, ale... Mm, mm. I przede wszystkim musimy wiedzieć, że jesteśmy w procesie. Że nasz wzrost, wzrost dojrzałości ym, to jest proces. I tutaj absolutnie trzeba wyeliminować wszelkie potępienie ze swojego życia, czyli życie z łaski, coraz głębsze zrozumienie życia z łaski, bo powiem wam, że jedną i to trzeba obserwować, nie? Trzeba jakby przyglądać się sobie, nie? Nauczyć się jakby przyglądać się sobie. <clears throat> Jedną z rzeczy, <clears throat> kiedy wychodzimy spod łaski, bo to się nam zdarza, to jedną z rzeczy, co ja zauważam, to jest brak radości. Brak radości. Smutek przychodzi, ale nie ten z Boga, tylko taki smutek przychodzi. Ze sfery takiej śmierci. Brak radości po prostu. <clears throat> To jest pierwszy taki syndrom, gdzie, gdzie my, gdzie my wychodzimy spod łaski. Natomiast, no i wtedy trzeba wrócić pod łaskę. Wtedy trzeba sobie przypomnieć, że wszystko, co mam, to to jest dzieło krzyża, to jest Golgota, to jest krzyż, to jest ogromna ofiara i ogromna miłość Boga do mnie skierowana na zawsze. Na zawsze, bezwarunkowa, ogromna, bezwarunkowa miłość skierowana Boga na moją osobę jako syna, dziedzica, tak, świętego, czystego, wybranego Bożego. Oczywiście w pokorze to przyjmuję, ale przyjmuję pełnię prawdy, tak? W pokorze, ale pełnię prawdy. I, i z radością i wdzięczny jestem Bogu, tak? I, w, i wracamy pod łaskę, tak? Ale wzrost y, <clears throat> nasz, Bogu zależy na naszym wzroście, czyli żebyśmy wzrastali, dojrzewali do pełni Chrystusa jako y, indywidualnie i w ciele, tak? To, to do tego jesteśmy przeznaczeni, tak? Im bardziej będziemy dojrzali, tym bardziej będziemy szczęśliwi i tym bardziej Bóg będzie radosny, nasz Ojciec. I, i tym bardziej i tym bardziej wejdziemy w rzeczy, które mamy, w które mamy wejść na tej ziemi. Już nie mówię o tym, że staniemy na sądzie yy, tak, ku nagrodom, bo mamy życie wieczne dzięki, dzięki Jezusowi.
To też tam jakby, bo fundament jest położony, my ten fundament też kładziemy, tak? Każdy <clears throat> Duch Święty każdego życia wierzącego ten fundament Jezusa Chrystusa położy inaczej, ale na tym fundamencie my budujemy, współpracując z Bożą łaską, dom, tak? I, i to dzieło ogień wypróbuje, tak? Na sądzie i, i, i tam poniesiemy szkodę albo dostaniemy nagrodę. <clears throat> Więc z jakim sercem i z jakim tam tym wszystkim staniemy przed Bogiem jest ogromnie ważne. Ja dzisiaj oglądałem igrzyska, tutaj takie lecą olimpijskie, europejskie i tam był triatlon i tam, wiecie, dostałem ludzie nagrody medalem. I to oni walczą o, o, o chwałę przemijającą, doczesną chwałę, ludzką. Natomiast my walczymy o chwałę Bożą, o nieprzemijającą nagrodę. Wiecie, powołani jesteśmy w Chrystusie Jezusie do chwały, więc yy, do chwały wiecznej, tak? Więc dzisiaj to po, poczułem w duchu, że to jest ogrom, o, ogromna przepaść między ich nagrodami a, nasz, a naszymi. Więc jak to bardzo muszę też, yy, mając świadomość życia z łaski, tak? To trzeba właśnie, my się tego uczymy, nie? W radości, tak? Że też tak naprawdę nic ode mnie nie zależy, ale jednak zależy to, że ja mam wolną wolę i kładę to życie, bo ja chcę się wgryzać tam i poznawać Boga coraz bardziej, wolę Boga do mojego życia, słyszeć w komorze coraz bardziej Boga, widzieć coraz bardziej, tak, czystego serca, widzieć Boga, więc ja też to przykładam tą rękę do pługa, tak, nie odwracam się w tył, przy, przykładam i tego <clears throat> każdy z nas się uczy, tak, żeby nie usnąć tak biernie, wiecie. I, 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 i to, to tylko to, tu będziesz już sam to indywidualnie wiedział, ale stanąć na sądzie tam i, i, i Paweł żył z łaski, on bardzo głęboko rozumiał łaskę, ale on biegł w łasce, on mówi pędzę, biegnę, tak? Ze wszystkich sił staram się, mówi starajcie się usilnie, tak? Więc z jednej strony jestem w odpocznieniu, w łasce, odpoczywam od swoich dzieł, czyli to nie zależy od tego, co ja zrobię, tylko jak ja zrozumiem Bożą miłość i łaskę i jak ja z nią będę współpracował, nie polegając na tym, co ja robię, ale polegając na wielkiej Bożej miłości do mnie. I cały czas inaczej tego się też uczymy, inaczej, tak? Żeby wykorzystać tą moc, tą łaskę, to, to, tą przychylność Boga i miłość Boga do mnie tutaj, żeby ona wykonała pracę w moim sercu. <clears throat> Bo wiele razy mówię, że Bóg zajmuje się naszym sercem i wierzę, że z takim sercem, jakim tutaj zmienimy, zmienione będzie, takie będzie przygotowane do wieczności i Bóg przygotowuje nasze serce do wieczności tak naprawdę. Bo jakie serce wewnątrz, jakie wnętrze, takie, takie całe w ogóle życie twoje tutaj na ziemi i takie życie wieczne tak naprawdę. Aczkolwiek to też może być inaczej. Ale to jest ważny ten bieg. I ja pędzę w duchu. Z jednej strony odpoczywam, ale z drugiej na zewnątrz to ja pędzę, ja różne rzeczy robię, tak?
I nieraz się zajeżdżam, nieraz coś, coś i wracam. Wiem, że żyję z łaski, uczymy się tak. <clears throat> Bóg jest zawsze z nami, Bóg jest zawsze po naszej stronie. Bo jesteśmy Jego dziećmi i nic nas z Jego ręki nie wyrwie. Totalnie bezpiecznie jesteśmy, tak? My z pozycji nieba tu jakby już patrzymy, z pozycji wieczności, odkupieni, tak? I wtedy całkowicie bezpiecznie możemy w miłości Boga do nas kłaść swoje życie. I dzięki pragnieniom serca, które się wytwarzają pod wpływem tej właśnie miłości Boga do nas. Więc nie lekceważmy tego biegu, bo to jest ogromna chwała, żebyśmy tego nie, żebyśmy tego nie przegapili, tak? Bo staniemy, jak mówię, nie po medale takie, wiecie, takie krążki, takie tutaj to doczesne, co mają ludzie, tylko po wieniec biegniemy sprawiedliwości, by uczcić Ojca, tak? I im bardziej nasze chrześcijaństwo jest dojrzałe, tym bardziej, bo ktoś może powiedzieć, ale mi nie zależy na wieńcu, tak? No bo ja nie, ja nie jestem pyszny, mi nie zależy na wieńcu, ja tylko chcę. No tak mówimy, jak jesteśmy niemowlakami, to jest zrozumiałe, ale jeśli dojrzewamy do tej miary <clears throat> pełni Chrystusa, to jako synowie pojawia, zacznie ci się pojawiać w sobie taka świadomość, że ty chcesz nie żyć dla samego siebie, jak niemowlę, ale uczcić Ojca, tak jak uczcił Jezus swoim życiem posłuszeństwem, bo Bóg zawsze tego prowadzi do posłuszeństwa. I zawsze uczcić Ojca w Synu Jezusie Chrystusie. Coraz bardziej będziesz to rozumiał i ten wieniec nie będzie dla ciebie, tylko będzie uczczony to, co Jezus uczynił na krzyżu i Jego imię. A nie, tu nie chodzi o ciebie, bo Bóg zrobi to ze względu na swoje imię, ale to rozumiemy, jak my dojrzewamy, jak stajemy się młodzieńcami, synami. Rozumiecie? Jak to się wtedy dzieje i, i wtedy nasze chrześcijaństwo nabiera takiej dojrzałości i zmierzamy do tej pełni, tak? Do tego wszystkiego, czego, co Bóg tutaj ma dla, bo Bóg ma ogromne rzeczy. I teraz, kiedy moje chrześcijaństwo, bo do tego właśnie zmierzam, yy... <coughs> ojejku, przepraszam, robi się dojrzałe, bo sam z siebie nic nie mogę uczynić. I ostatnio do mnie to dochodziło, wiecie, że jak widzimy krzyż, nie? Tak, ta, takie całe nasze chrześcijaństwo jest, bo wszystko, co mam, to krzyż. I teraz może nam, wiecie, krzyż być wymalowany przez na przykład, nie wiem, film Pasję, to jeszcze pół bidy, ale może być wylosowany obraz krzyża, wiecie, religijny, co Kościół katolicki, że tam jest Jezus przybite jakieś takie, tu jakaś krew mała, tam przybite takie nóżki, wiesz, taki mały Jezusik, tak? Coś, co nie ma wartości w ogóle i coś, co jakby jest, co jest mówione, że jest za darmo, tak? I teraz o co chodzi? Wiecie, tam była jedna wielka miazga człowieka, zmasakrowanego Jezusa Chrystusa, człowieka, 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 który poniósł ogromny koszt. Całe życie Jezusa, jakby śledzimy, to jest dla mnie krzyż już. On niósł od, on, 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 on złożył swoje życie w ofierze od samego początku. On cierpiał od samego początku. On płakał.
Łzy zanosił do Ojca. Jezus nie miał kolorowo na ziemi. Więc od, do momentu trzydziestego roku życia tam już jest dla mnie jedna, jedna jego łza Jezusa, jak w Duchu Świętym sercem to poczujesz, to to jest dla mnie już wykonało się. I jego życie jest całe wykonało się, a uwieńczenie, a uwieńczenie tego jest krzyż. Getsemane, gdzie się pocił krwią, jeśli to duchem i sercem będziesz badał, rozumiesz? Jaką cenę zapłacił Syn Boga, Jezus jednorodzony Syn, tak? Jaką cenę zapłacił Bóg na krzyżu? Skąd przyszedł w ogóle Jezus? Jak będziesz badał te rzeczy, tak? Jak był zmiażdżony ten sługa Boży, bo on przyszedł służyć, tak? Król królów przyszedł służyć. Jaki to impact to wszystko robi na moje serce, bo to jest cały ta pełnia krzyża. Nie tylko, że wiesz, jak katolicki, że przebili go i tam o, i, i możemy to bardzo płytko rozumieć. I wtedy jest kapa, kochani, kapa. Natomiast Jezus był zmasakrowany, poniżony, wyszydzony, opluwany, zmiażdżony. Jedna wielka plama na całym ciele krwi pełnej ran. Bryzgała tam pewnie ta krew. Ja nie wiem, jak to było. To Duch Święty tylko może pokazać. Pewnie trochę, bo byśmy chyba nawet tego nie przeżyli. Więc jak wielka cena ja widzę na krzyżu, tak? Jak był bity jeszcze, torturowany przed krzyżem, torturowany był człowiek. Wyobraź sobie człowieka całego w ranach i później jeszcze bierze ten krzyż, nie dość, że całe życie poświęcił jako ofiarę, złożył swoje życie ofierze, to później na końcu złożył fizycznie ofierze się i wziął całe grzechy całego świata, jeszcze krzyż nie swój, ale całego świata krzyż i niósł go pod górę. Jak to będzie sercem, jak to, jak to Duch Święty da ci taką łaskę, to zobaczyć sercem, to im bardziej my widzimy to, co się stało tam na krzyżu, tym bardziej my rozumiemy i dojrzewamy. Nasza wiara dojrzewa. Chrześcijaństwo robi się mężne, mężne, dojrzałe, męstwo się pojawia. I już nie chodzi o ciebie, jak niemowlę, ale chodzi o Jezusa. Bo wiecie, jest takie zagrożenie, więc ile, wiecie, zbawienie z łaski jest za darmo, z tym, że ja nic nie zrobiłem, żeby być zbawiony. <clears throat> Ale, i teraz chcę podkreślić tu większe, to ale, ale Jezus, Jezusa to kosztowało ogromną cenę. I jeśli, i, i tam jest właśnie klucz do dojrzałego chrześcijaństwa. Ogromną cenę. Nie to, co On mi dał z krzyża, bo to też jest ważne i ja to na tym się buduję, ale później dojrzewamy w wierze i ale ile Jego to kosztowało. I jak ja tam sercem sobie z Duchem Świętym będę, ile i Duch Święty będzie mi to pokazał, ile to go kosztowało, to to od razu mnie przemienia moje serce, pragnienia, przewartościowuje moje życie, krok po kroku. To, jaką cenę Jezus zapłacił całym życiem i krzyż Golgoty. To przemienia coraz, coraz bardziej pomalutku moje chrześcijaństwo w, z dziecinnego w coraz bardziej dojrzałe. I o to Bogu chodzi. I mi też o to chodzi. I tobie też o to chodzi. I też tego pragniesz na pewno.
<clears throat> I teraz tak, gdzie jest pułapka? Jest napisane, gdzie mój, moje ser, gdzie skarb mój, tam serce moje. I teraz tak, my wszyscy ludzie na świecie żyliśmy do własnej chwały. I to jest grzech. My zostaliśmy zabici, jesteśmy martwi i teraz jesteśmy nowonarodzeni i żyjemy dla Bożej chwały. Ale jest pułapka i, i Biblia o tym, o tym przestrzega. <clears throat> Jezus mówił, żeby kto kocha swoje życie, ten je straci. I to jest dla mnie największy bałwan i to jest bałwochwalstwo, jeżeli my zlekceważymy tak wielką cenę, o której wcześniej mówiłem, i, i, i przez to właśnie, że płytko widzimy krzyż, to ja wierzę, że większość z nas wycofuje się z wiary, bo nie widzi sensu, celu tego wszystkiego, nie zbadało tego sercem i wraca, wiecie dlaczego, do tak zwanego Egiptu cebuli, czyli do kochania swojego życia bardziej niż kochania Boga. I Bóg ma na to gniew. I, i widzisz, jak będziesz kochał swoje życie bardziej, nie? To od razu ci z miejsca mówię, wychodzisz w ogóle z miłości, bo miłość nie szuka swego, rozumiesz? A ty szukasz swego, bo szukasz szczęścia dla siebie. Jesteś już cymbałem brzmiącym ja i ty. Nie możemy nic zyskać wtedy, możemy być tylko religijni. I, i wtedy, jeśli my kochamy swoje życie bardziej niż Boga, niż Jezusa, sercem, bo nie chodzi o uczynki, tylko sercem, uczynki wychodzą później, to my później już właśnie bawimy się w religię. I mamy, i tracimy swoje życie, rozumiesz? Tracimy, tracimy swoje życie, bo Jezus to powiedział, kto kocha swoje życie na tej ziemi, ten straci. Kto nienawidzi swojego życia na tej ziemi, tak? A pójdzie za mną, to, to zachowa je, tak? I to jest, i to jest największy bałwan, największa przeszkoda w życiu z Jezusem dla mnie. <clears throat> Pozbywać się właśnie tego egoizmu. Pozbywać się tego egoizmu, kochani. Czyli właśnie zaprzeć się samego siebie, to co Jezus mówił, to jest nie kocham swojego życia. Biorę krzyż, tak? Bo widzę, jaką cenę Jezus zapłacił. Biorę krzyż, idę, naśladuję Jezusa i tracę swoje życie. Nie żyję tu dla siebie. To jest największa pułapka. Żyć tu dla siebie. Jezus nas zbawił, my chwilę idziemy z Bogiem, ale później wracamy do życia dla siebie, z sercem. W sercu bardziej chodzi o mnie, znowu, niż o Jezusa. I wtedy gdzie jest skarb? Moim skarbem wtedy jest moje życie, kochani. Tak? A nie Jezus. I moje serce jest tam. Tak? I Bóg, powiem wam, I, i, i to jest jedyne dla mnie w cudzysłowie niewybaczalne w ogóle, bo, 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 bo to jest straszne w ogóle. Że tak wielka cena była zapłacona, a my wracamy do, świnia wraca do wymiocin, czyli do kochania znowu siebie i swojego życia, a Jezus na dokładkę. I to jest religia. Natomiast jeśli my naprawdę będziemy tracić to, tą miłość do samego siebie, miłość do swojego życia, tak? Czyli ja, że ja Bogiem jestem, jeżeli to, <clears throat> powiem wam coś, jest tak, zedrzyjcie dawnego człowieka, tak? A przeobleczcie nowego. Nie da się przy, ten, do bukłaka nowego wlać starego wina, tak? Do nowego bukłaka wlamy tylko młode wino, tak, nowe. I to jest cały czas to pokazane, bo patrzcie, Jezus powiedział, ziarenko musi obumrzeć. Teraz tak, ten cielesny, ten zewnętrzny człowiek, ten dawny człowiek dla nas, który umarł, on zostawił te pozostałości, tę miłość do samego siebie i do tego właśnie mówię, że mamy nie wracać i to ma obumierać na nas i wtedy będzie łatwo nam coś zedrzeć, bo patrz, my zawlekamy z siebie coś, by przyoblec. W duchu mamy obraz Syna namalowany. Rozumiecie? I ten obraz pełny wykonało się w duchu obraz Syna, na obraz Syna. Ja mam go na duszy nosić. Kiedyś nosiłem obraz ziemski, tak? A teraz noszę obraz niebiański. I to jest proces, tylko że jak my zawlekamy dawnego człowieka, czyli miłość tak naprawdę do samego siebie i miłość do diabła, to to ziarenko musi najpierw obumrzeć ten dawny człowiek na nas. On musi obumrzeć, bo zobacz, ja kocham dawnego człowieka jeszcze, zawlekam go, a przeoblekam nowego. I widzisz, tego nowego nie kocham jeszcze sercem, a tęsknię za tamtym dawnym. Widzisz to? Widzisz paranoję? Więc ten dawny musi obumrzeć dla mnie, rozumiesz? Żeby chwała wszelka tam umarła, ta chwała ludzka, chwała diabelska, wiara w ogóle. Patrz. Wiesz, dlaczego kochasz swoje życie? Bo wierzysz tam w chwały, że one ci zaspokajają, te, te wszystkie chwały diabelskie. I to wszystko musi obumrzeć. Jeśli to obumiera, jeśli ja tam już nie mam miejsca żadnego zaspokojenia, to mi łatwo to zawlekać, a coraz bardziej kocham Boga sercem, więc przeoblekam nowego i wtedy ubranko na mnie jest fajnie i obcisłe, fajnie, wszystko tam wtedy jak tralala gra w ogóle. Bo my w ogóle, wiecie jak jest? My w ogóle, yy, jakby to powiedzieć, diabeł, wiecie, każdy człowiek ma wiarę na świecie i zależy w co twoje serce ma wiarę ulokowaną i tam pójdziesz. <clears throat> Wierzysz, że coś da ci szczęście i tam idziesz po prostu, uwalniasz wiarę i idziesz, to jest cokolwiek, tak? I taki był dawny człowiek, on miał mnóstwo jakichś tam dziwnych rzeczy, że to mi da szczęście, to mi da szczęście, to mi da szczęście. I diabeł dał mu, i ty masz wiarę, i diabeł cię oszukał i ty wierzysz, że to i szedłeś tam i cię to zaspokajało. I, ale ta miłość do siebie samego to jest dawny człowiek i my to zrywamy.
Po udręce swej duszy ujrzy światło. To jest udręka, obumieranie ziarenka. Ale w twoim duchu jest obraz Syna. Ale obraz Syna mamy coraz bardziej mieć ziemi, ziemskiego zrywać, mówię, a niebiańskie ma być. Obraz Syna ma jakby, patrz, wyłonić się na, nasze, na naszą duszę, rozumiesz? Bo w duchu już jest obraz Syna, ale my go mamy obraz, na obraz Syna jesteśmy, tak? Tu mamy na obraz dusza nosić obraz Jezusa, rozumiesz? Coraz bardziej. Bo może się okazać tak, że my uprawiamy religię, nie wiem, służymy nawet, w duchu, w duchu mamy obraz Jezusa, a charakter w ogóle nieprzemieniony i ktoś do nas podejdzie, a my, a my w ogóle w duchu jesteśmy nowonarodzeni, a mamy na zewnątrz obraz ziemskiego człowieka, obraz diabła, a nie Jezusa. Bo tu mają ludzie zobaczyć, wiesz, charakter Jezusa. Z ducha, rozumiesz? Na duszę. I taka czystość, i taka chwała, ale Boża. Tam mają zobaczyć. Bo naj, największym niebezpieczeństwem jest to, że my ludzie chcemy sobie odbierać chwałę dalej, kochani. I dlatego to ziarenko musi obumierać. Musi to ziarenko obumierać. Na nas. I to jest bolesne. Ale im bardziej będziesz widział krzyż, tym ten krzyż właśnie będzie wykonywał pracę. Że to będzie dla ciebie łatwe, lżejsze. Będziesz widział sens w tym. Jedyny sens to jest patrzeć na krzyż w ciszy. I co tam się stało. To jest, to jest właśnie, to jest, to nas przemienia. Tam, stamtąd płynie moc. Stamtąd płynie moc. I powiem wam, że jest też tak, że duchem na przykład, duchem coś zobaczysz, nie? <clears throat> Na przykład widziałem duchem, że Paweł był najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, jako, oprócz Jezusa oczywiście. Był nad więzieniu, nie potrzebował nic, ale on miał bliskość z Jezusem i to wewnątrz jest szczęście zawsze. I Jezus jest wewnątrz szczęście, nic innego, pamiętaj. I ja to duchem widziałem, ale żeby moje serce dotarło to, gdzie duch mi, gdzie duch mnie ciągnął, gdzie mi pokazywał, to jest proces, rozumiesz? Muszą zajść określone procesy w moim sercu, różne doświadczenia z zewnątrz, wewnątrz, wszystko, rozumiesz? Jakaś chłosta, większa łaska, miłość, żeby moje serce dotarło do miejsca, gdzie mi duch pokazywał. I wtedy ja sercem widzę już. I to jest trwałe. Trwała przemiana. I ja obraz Syna, który mam w duchu, wyskakuje coraz bardziej na duszę, rozumiesz? I wtedy po prostu się wstajesz rano, wychodzisz, robisz sobie przedziałek, tak zwany, i idziesz, rozumiesz? I gadasz z kimś i swobodnie, rozumiesz? I swobodnie obraz Syna widać na twojej duszy, rozumiesz? Nie widać bękarta diabelskiego, rozumiesz? Który kocha swoje życie i mówi komuś o Jezusie. Tylko ludzie doświadczają Jezusa, rozumiesz? Bo nie chciałeś kochać swojego życia, rozumiesz? Ale zaparłeś się, wziąłeś krzyż i Duch Święty zrobił całą robotę, tak? Bo chciałeś. Chciałeś się pozbyć swojego życia całkowicie.
Dlatego bierzmy sobie to, kochani, do serca, bo mówię, że na tej ziemi jest tylko to, to, to ma sens. Tracić swoje życie, nie kochać swojego życia i o tym Jezus cały czas mówił, tak? Wyrzec się samego siebie, wyrzec się wszystkiego, co mamy, czyli przestać kochać siebie egoistycznie, po diabelsku, to, co nas nauczył diabeł. I dopiero wtedy, jak my to zawlekamy, to może przyjść nowe, rozumiesz? Może przyjść nowe. Może wyrosnąć nowe. I to jest bardzo ważne, że w Kolosan pisze, że <clears throat> żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy my byli świadomi naszego rozwoju w Bogu każdego dnia, na każdych etapach. To jest bardzo ważne, żebyśmy się tym przyglądali, nie? Pewne rzeczy zobaczymy, innych rzeczy są zakryte, to jest tajemnica, ufamy Bogu, tak? Bo On, bo, no bo jest Bogiem. Ale żebyśmy, żebyśmy to widzieli i żebyśmy widzieli też, co chciałem powiedzieć, no wyleciało mi. Że to jest, mówię, że, że też nie od razu to się będzie działo, ale no, do nowego bukłaka jest lane młode wino, rozumiesz? Żeby nie okazało się tak, że wiesz, tu masz obraz syna w duchu, tak? A tu jesteś dalej niemowlakiem albo kochasz swoje życie i jest pomieszane z poplątanym, rozumiesz? Żebyś to rozumiał, żebyś rozumiał, żebyś miał stałą, nieustanną relację z Duchem Świętym. Duch Święty został posłany po to, żeby ci to wszystko objawiać prawdę, rozumiesz, wprowadzać w ogóle, tak? Uczyć cię, masz namaszczenie do tego, tak? Coś chciałem powiedzieć, ale mi wyleciało. Ale tak będziemy stawać się coraz dojrzalsi. I, i o to Bogu chodzi. Aha, że patrz, w Kolosan pisze, że wewnętrzny człowiek, on się odnawia, rozumiesz? Ku głębszemu poznaniu Boga. I patrz, jak on się odnawia, zamieszkuje teraz coraz bardziej ten niebiański człowiek, moją duszę. Odnawia się, rozumiesz? I o to chodzi najbardziej. To im bardziej on się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, ja, ja zostaję jeszcze bardziej zostaję poznany przez Boga, bo też tak Biblia mówi, to wszystko naokoło mnie się zmienia. Ja w ogóle inaczej widzę rzeczywistość, inaczej widzę Boga, inaczej rozumiem Słowo, głębiej i głębiej i świadomie rozumiem siebie, kim jestem. I wtedy po prostu idziesz sobie na spacerek i ludzie widzą, jak jaśniejesz, rozumiesz? Jak, ja nie wiem, jak to się, jak to się mówi, jak szkutnik, szkotnik, szkutnik?
Lśnieją twoje szaty i to jest widoczne. Ty się odzywasz i twój głos ma tą samą barwę, co zachwycali się głosem Jezusa. Rozumiesz? Czemu? Bo coraz więcej jest więcej Jezusa w tobie, Chrystusa w tobie prawdziwie, tak? Ty jesteś coraz bardziej pokorny i coraz mniej jest ciebie. I to jest dla mnie w ogóle zmierzanie do dojrzałości życia z Bogiem, bo jak mówię, na wszystko przyjdzie czas, kochani. Bóg ma przygotowane rzeczy i tym bardziej będziesz dojrzały, tym ty same rzeczy się zaczną dziać i ty, ty też będziesz je robił, bo będziesz coraz bardziej dojrzały i później patrz krok po kroku i zobacz. I za rok, dwa, ty jeszcze inaczej patrząc na krzyż, będziesz rozumiał krzyż. Jeszcze głębiej ci Duch Święty będzie pokazywał. I będziesz wdzierał się w tą głębię. I co będzie efekt? Że jak jest w Rzymie napisane, że abyśmy byli na obraz Jego Syna. I ten obraz Jego Syna będziesz nosił w duszy. Bo w całym sercu będzie prawdziwie. Ty stracisz całkiem w sercu swoje życie, aby On tylko wykonał to, tak, co ma wykonać. Amen.